Przed nami mecz otwarcia Euro 2024. Co to będzie za turniej? Witamy Państwa, mamy dzisiaj szczęście do pogody. Oby równie ładne widowisko czekało nas na murawie. Tomasz Smokowski, mam przyjemność komentować dziś ten mecz w towarzystwie Jacka Laskowskiego. Dzisiaj zobaczymy pierwszy mecz fazy grupowej Euro 24 i spodziewamy się naprawdę solidnej dawki emocji i świetnej piłki. To musi wpaść! To będzie korner. Z rożnego w okolice jedenastki. Dobrze, zablokowany strzał. Bramkarz wypiąstkował piłkę. Tak to powinno się robić w obronie. A oto wyjściowa jedenastka reprezentacji Szkocji.
Ich wyjściowe ustawienie to 5-2-2-1, choć takie rozwiązanie mocno utrudni rywalowi strzelenie gola, minusem może być brak potencjału w ofensywie przez brak skrzydłowych.
Przerwana akcja, strata piłki. Reprezentacja Węgier zagra dziś w następującym składzie.
Dziś stawiają na formację 5-2, ale chwileczkę, chyba będzie bramka.
Tak! Piłka w siatce! W pierwszym kwadransie spotkania.
Trudno powiedzieć, czy było to mierzone uderzenie, czy najważniejsza była siła. Na takim poziomie właściwie strzały są i mocne, i precyzyjne. Tu widzimy, że wyszło jedno i drugie.
Reprezentacja Węgier traci bramkę i zacznie od środka. Czy zdołają wyrównać? Orban. Schäfer. Będzie rzut wolny po tym faulu. Dobra decyzja arbitra. Indywidualna akcja. Może być ciekawie. Obiecujące zagranie przed pole karne. Co za blok! Brawo!
Gwizdek, czyli będzie rzut wolny po tym zagraniu. Kerkez. Radzi sobie teraz z obroną. I stanął na linii strzału. Christie. I spokojnie broni to bramkarz. I reprezentacja Węgier oddaje piłkę. Obrońca teraz ekspediuje piłkę byle dalej. Poszedł do przodu, od razu zrobiło się ciekawie. Układało się to nieźle, ale tym razem obrońcy byli czujni. Ryzykownie, ale skutecznie. Tierney. McGregor. Uderza na bramkę. Dobrze teraz przeszkodził. Lang. Przejęcie piłki. Tak, sprawa wyjaśniona. Piłka wybita. Złamał w tej sytuacji przepisy. Nie ma co drążyć. Dominik Szoboszlai. McTominay. Mamy przewinienie, ale sędzia pozwala na dalszą grę. Dominik Szoboszlai. Korzyść. Sędzia puszcza grę, choć tam mieliśmy faul. Ale jednak rozlega się gwizdek. Mamy zatem rzut wolny. Szoloj. O, i to był książkowy odbiór piłki.
Dominik Szoboszlai. Noć. Varga. Ma klej w nogach, do przeciwnej bramki coraz bliżej. Bramka! Bramka na wyrównanie! Ten mecz jest coraz ciekawszy. Robertson. Scott McTominay. McTominay. Robertson dostaje teraz piłkę. Nie tym razem! Świetna interwencja!
Tak, już myślałem, że strzeli drugą bramkę, ale piłka nie chciała trafić do siatki. Zobaczymy, czy dostanie więcej takich okazji.
Znakomicie teraz zagrał w obronie. Piłka odzyskana. Henry. Szansa! Czy przełamie impas? Jest gol! Dzięki tej bramce odzyskują prowadzenie.
Wszyscy kochamy gole po akcjach indywidualnych, ale kiedy zdarza się bramka taka jak ta, wypracowana przez cały zespół, zasługuje to na najwyższą pochwałę. To świadczy o ogromnym zgraniu drużyny.
Aktualny wynik to 2-1. Willi Orban. Szoloj. Molla. Dobrze teraz pod bramką rywali. Jak to zakończą? Noć. Przechwyt i są przy piłce. John McGinn. McTominay. A teraz będzie dobra okazja. Dalej jest ciekawie. No i bramka! No ładnie, przewaga rośnie, a ciśnienie osób na ławce wyraźnie spada.
No, piękna bramka. Może się wydawać, że strzał z tak bliska to łatwizna, ale wymaga to pewności siebie i nie lada refleksu.
Mamy więc 3-1. Dominik Szoboszlai. Varga. Bramka coraz bliżej. Coś tu się szykuje. Bez trudu radzi sobie z rywalem. Chyba się doigra. Będzie kartka. Zablokował teraz ten strzał, ale dalej groźnie. Pewnie się czuje z piłką. Odważnie prowadzi atak. Cóż, zapowiadało się naprawdę nieźle, ale to już jest nieaktualne. Piłkę mają rywale. Słyszymy gwizdek kończący pierwszą połowę. Teraz kwadrans przerwy. No i zaczynamy, proszę Państwa, drugą połowę tego meczu. Sędzia jednak dyktuje rzut wolny. Puszczenie gry nie przyniosło im korzyści, należało cofnąć akcję. Zamiast kary indywidualnej tylko upomnienie. Musi teraz mieć się na baczności. Tak się powinno stopować ataki rywala. Christie. Ależ teraz będzie okazja! Doskonałe teraz zachowanie w obronie. Zagrożenie oddalone.
Wyraźnie teraz słychać kibiców niezadowolonych z decyzji arbitra. Domagali się rzutu karnego, ale sędzia postanowił inaczej. Gra toczy się dalej.
Piłkę przejęli rywale. Wrzut z autu. Schäfer decyduje się na indywidualny rajd. Ale ile można? Obrona się połapała. Wreszcie to przerywa. Dobra współpraca. McTominay. McGregor. McTominay! Dobrze teraz zatrzymał strzał.
Liczby mówią wszystko. Urządzili sobie dzisiaj niezłą kanonadę. No i mamy efekty. Nie sądzę, żeby rywale zdołali nawiązać z nimi walkę. Są w znakomitej formie.
Andy Robertson. Przenoszą teraz grę na drugą stronę boiska. Ależ kapitalne zachowanie w obronie. Uratował swój zespół bez dwóch zdań. Jeszcze trochę, a bramka będzie w zasięgu. No, trudno się teraz dziwić temu pressingu. Co teraz? Proszę Państwa, to już 3 gole przewagi. To już podchodzi pod znęcanie się nad drużyną przeciwną.
Na powtórce wyraźnie widać, jak sprawnie uporał się z obrońcą. Sprytnie wywiódł go w pole. Chyba trudno o lepszą sytuację, choć przy okazjach sam na sam czasem niełatwo zdecydować, czy lepiej postawić na siłę, czy technikę. W tym wypadku udało się mocnym strzałem umieścić piłkę w siatce.
Aktualny wynik to 4-1. A teraz zmiana posiadania piłki. Mądrze teraz, dobrze się tutaj zastawia, by zaczekać na wsparcie. Udanie teraz odebrał piłkę rywalowi. Christie. Reprezentacja Węgier z piłką. Dobrze się teraz zastawia z piłką, nie odda jej za darmo. Christie. Dokładne dośrodkowanie na dalszy słupek. Przejmuje teraz piłkę ze spokojem po tym dośrodkowaniu. No i zmiana posiadania piłki. McGregor. Doskonale się ustawił. Kieran Tierney. Robertson przy piłce. Znakomicie przecięte dośrodkowanie od razu. Pochwały trenera i kolegów z drużyny. Out po tym wejściu obrońcy. Czas sięgnąć do rezerw, wpuścić nowe siły na murawę. Schäfer. Dominik Szoboszlai.
Przed nami ostatni kwadrans spotkania. Brawo! Skuteczne wejście i ma piłkę. No tak, oczywisty faul i sędzia dyktuje rzut wolny. No i teraz będzie zmiana. Na boisku zamelduje się nowy zawodnik. Obrońca na posterunku oddala zagrożenie. Pokonuje kolejne metry, świetnie radzi sobie z piłką. Uderza na bramkę! Nie do wiary! Kolejny gol! Prowadzą już różnicą 4 bramek.
To gotowy materiał szkoleniowy, jak zakładać wysoki pressing, szybkie podejście pod przeciwną bramkę, panika w szykach obronnych i gol.
Na tablicy wyników 5-1. Kerkez. Niezgodnie z przepisami, ale akcja trwa. Sędzia puszcza grę. Teraz rzut rożny. No i po ataku, dobra interwencja. I raz jeszcze będą bić korner. Udane wejście, ale będzie rzut rożny. Ryzykownie, ale skutecznie. A teraz uwaga, ależ obrona teraz!
Wydawało się, że to musi wpaść.
Do końca zostało już tylko 5 minut. Armstrong. Gilmore. Jack. Ze skrzydła zagrywa nieco do tyłu. Odbija! Chwilowo gasi pożar. Kerkez. Mało brakowało, a piłka wyszłaby poza boisko. Na szczęście obędzie się bez kartek. Czas dokonać roszad w składzie. Zaraz dojdzie do zmiany.
Złe było to podanie. Ściąga na siebie uwagę całej obrony. Dobry refleks bramkarza. Wybita piłka. Groźnie, może strzelać. No i mamy gola. Chwila radości dla kibiców, ale już chyba za późno tutaj na taki comeback. Nadal wysoko przegrywają. Koniec meczu. Fantastyczny doping poniósł dzisiaj ekipę.
W meczu drużyna udowodniła swoją wyższość.